Czołem, któż z nas nie ma takiego bałaganu z workami? To jedna sprawa, bałagan. Inna sprawa to jest coś takiego jak taki worek otworzyć w sklepie. I ja wpadłem na bardzo ciekawy pomysł, bo zawsze się to jakoś tam ślini palce, dmucha, chucha, nic z tego nie wychodzi. Zobaczcie, co ja wymyśliłem. Otóż po prostu mamy coś takiego jak ten woreczek, taką torebeczkę. No i tutaj zawsze się chwyta, to dmucha, chucha. Ale zobaczcie, co jest z boku. Tutaj, po tej stronie, od zewnętrznej strony łatwiej otworzyć to, a jak już to otworzycie, to patrzcie, tu nam się wszystko otwiera, rączka nam się otwiera, pojawiają nam się dziury i tak to działa. Czyli tu jest taka nierówność, jakby jedna część tej torby jest dłuższa, druga krótsza, jest coś takiego. O, widzicie tutaj. I wtedy to jak ruszycie, to już macie tutaj dostęp i to już sobie dmuchacie, robicie co chcecie. No to polecam. Na razie.